Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać w tak wyjątkowym wydarzeniu, jakim jest Kongres Made in Poland w Berlinie. Otrzymał Pan właśnie nagrodę Made in Poland. Czym jest dla Pana to wyróżnienie?
To wyróżnienie jest jakby ukoronowaniem ostatnich 35 lat firmy IGLOO, ponieważ właśnie w tym roku obchodzimy 35-lecie istnienia. Firma zaczynała w 1986 roku, a więc jeszcze za zupełnie innych czasów, za czasów socjalizmu, natomiast przez te wszystkie lata staraniem wszystkich pracowników i właścicieli, i zarządów rzeczywiście firma z małej, pojedynczej, jednoosobowej działalności urosła do dużego przedsiębiorstwa. Także jakby te lata idealnie podsumuje ta nagroda, tym bardziej, że tak jak już wcześniej wspominałem, rzeczywiście wszystkie nasze wyroby do dzisiaj są produkowane w Polsce. 100% produkcji jest tutaj na miejscu w Polsce, stąd też Made in Poland jeszcze bardziej podkreśla właśnie charakter polski naszych produktów.
A skoro firma działa już tak długo i tak prężnie się rozwija, to czy może Pan zdradzić przepis na sukces?
No, zależy, co bierzemy jako miarę sukcesu, natomiast ten przepis na sukces, myślę, że na pewno będą tu dwa czynniki. Pierwsze to jakby determinacja do tego, aby po prostu spełniać założone cele strategiczne firmy, czyli jakby cały czas kontynuacja profilu produkcyjnego w zakresie urządzeń chłodniczych i drugie to, co jest teraz niezbędnym warunkiem konkurencyjności, innowacyjność produktów, czyli stałe po prostu ulepszanie produktów, wprowadzenie nowego portfolio, tak żeby spełniały one najnowsze wymagania klientów polskich i zagranicznych.
Właśnie, najnowsze wymagania klientów. To jakie są dalsze plany na rozwój firmy?
Te plany są różne, ponieważ firma prowadzi bardzo zdywersyfikowaną działalność, natomiast w zakresie urządzeń chłodniczych, zgodnie z dominującymi trendami, tak naprawdę teraz zaczynamy sprzedawać oszczędności, czyli to, co teraz wszyscy kupują, to jest nie tylko design, to nie jest tylko kształt i wizualizacja urządzeń, ale to jest przede wszystkim ich cechy funkcjonalne, to znaczy takie, żeby one tworzyły wartości dodane dla klientów w postaci oszczędności. Tak więc czy sieci marketów, czy hipermarketów, oni wszyscy teraz szukają oszczędności i właśnie firma IGLOO takie rozwiązania proponuje.
A jeśli chodzi o sam kongres, to na czym chce się Pan najbardziej skupić? Na jakich sesjach?
No, najbardziej interesuje mnie akurat dzisiejsze panele związane właśnie z odnawialnymi źródłami energii, z nowymi technologiami, bo to jest ten kierunek, w którym IGLOO również się specjalizuje i też tutaj wprowadzamy produkty typu właśnie agregaty kogeneracyjne czy agregaty inwerterowe, które dokładnie odpowiadają tematyce spotkań, które tutaj się odbywają.
A Pana zdaniem takie wydarzenia jak to dzisiejsze są potrzebne dla polskich firm, dla polskich przedsiębiorców?
Oczywiście no, przez ostatni rok z powodu COVID-a niestety nie mogły się odbywać, także bardzo nam było z tego powodu przykro, natomiast muszą się odbywać, ponieważ wszyscy teraz mówią o nowych technologiach, są one w ramach tutaj tej perspektywy unijnej 2050 wręcz nieodzowne, w związku z tym oczywiście, że tak.
Dokładnie. A czy w firmie IGLOO zmieniło się coś właśnie w tym nowym ładzie, który mamy teraz po pandemii? Jak firma teraz funkcjonuje?
Jeżeli chodzi o działalność firmy, pandemia nie wpłynęła wprost na działalność, na funkcjonalność operacyjną firmy, z tego względu, że w tamtym roku stworzyliśmy nowy produkt, który doskonale odpowiadał potrzebom chwili, to znaczy stworzyliśmy urządzenia dezynfekujące i ozonujące i też jakby portfolio produktów chłodniczych zostało po części właśnie zastąpionych w tym roku 2020 tymi produktami, które teraz możemy spotkać czy na stacjach benzynowych, czy w innych budynkach użyteczności publicznej. Także powiem tak, że wbrew tutaj opinii, zresztą jak cała branża chłodnicza, nie zanotowaliśmy tutaj większych problemów związanych z płynnością czy z działalnością operacyjną.
Bardzo się cieszę i takiego ciągłego rozwoju i takich sukcesów jak ten dzisiejszy życzę Panu na przyszłość. Bardzo Panu dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłości.
Dziękuję bardzo.